Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie w środę trzynastego września i zapraszam do oglądania aktualności. Starosta szczecinecki Krzysztof Lis jest jednym z niewielu samorządowców, którzy pełnią funkcję starosty od pierwszej kadencji, to jest od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Po roku funkcjonowania powiatów Krzysztof Lis zastąpił w fotelu starosty Janusza Laskowskiego. Związek Powiatów Polskich uhonorował Krzysztofa Lisa, podobnie jak sześciu innych samorządowców, którzy tak długo sprawują urząd starosty, tytułem Starosta dwudziestopięciolecia. Jubileuszowa gala odbyła się na Zamku Królewskim w Warszawie.
Wczoraj mieliśmy takie uroczyste spotkanie, zgromadzenie Związku Powiatów Polskich na Zamku Królewskim w Warszawie, w związku z tym, że dosłownie, e, no nie, ale, ale, ale no, szczególne miejsce dla każdego Polaka, może powiedzieć tak akurat, nie?
Czyli poczuł się pan jak król. <laughs>
E, ponieważ w październiku, dosłownie za kilka dni mija e, dwadzieścia pięć lat od tego, jak rząd pana premiera Buzka, A W S i Unii Wolności przyjął reformę administracyjną państwa. Wprowadził trzysta czternaście powiatów ziemskich i sześćdziesiąt sześć grodzkich i szesnaście województw samorządowych. To ta reforma no, zmieniła w ogóle strukturę i funkcjonowanie administracji samorządowej w Polsce, bo w dziewięćdziesiątym roku powstały samorządy gminne, więc tutaj była doskonała okazja do tego, aby, aby faktycznie podkreślić to, co jest związane z funkcjonowaniem samorządów. Uroczyste zgromadzenie, na którym był pan profesor premier Jerzy Buzek, który również przybliżył tym, którzy tych czasów nie znają, a było wielu starostów już nowych, którzy nie znali tych narzędzi.
Znacznie młodszych, tak, stażem.
Ja miałem ten zaszczyt, że, że uczestniczyłem w pewnych założeniach dotyczących tego, co jest związane z budowaniem powiatów, jeszcze z poziomu gminy, ponieważ wtedy zbieraliśmy te informacje. No i otrzymałem takie szczególne wyróżnienie, to jest taki, taki, taka, taka tutaj podziękowanie w uznaniu szczególnych zasług podczas służby na rzecz społeczności lokalnych dwudziestą piątą rocznicą usamorządowienia wspólnot powiatowych Zarząd Powiatu przyznaje Krzysztofowi Lisowi honorowy tytuł starosty dwudziestopięciolecia, więc to jest takie przyjemne, miłe i fajne. Powiem, że w Polsce jest nas siedmiu.
którzy są od pierwszej kadencji, tak jak pan powiedział, ja w zasadzie rok po powołaniu powiatów zostałem starostą, wcześniej był pan Janusz Laskowski, więc jakby również w pierwszej...
Ale pan był wtedy w starostwie, był pan pracownikiem,
Tak, byłem w starostwie, byłem pracownikiem starostwa, ale mówię tutaj o tej funkcji starosty, więc jestem w zasadzie dwudziesty czwarty rok starostą, szóstą kadencję i, i przy, tak, przez te lata miałem przyjemność, zaszczyt współpracować z wieloma osobami, które ten, to, co się dzieje w powiecie, budowały.
ale dwadzieścia pięć lat pracy w starostwie.
Mam nadzieję, ufam, że również społeczność zauważa, że ogromnie dużo się zmieniło. Dzisiaj inaczej wygląda Szczecinecki Szpital, który w samorządzie powiatowym, inaczej wyglądają szkoły, szkoły średnie, szkoły zawodowe. Dokładamy ogromnych takich starań, aby faktycznie to wszystko dobrze się działo i uważam też, że wszystkie inne obszary są naprawdę na bardzo dobrym poziomie, a biorąc pod uwagę również pewne rankingi, niedawno się taki ranking inwestycyjny również ukazał w sensie dochodów w powiecie i stawki per capita, jesteśmy na trzynastym miejscu w Polsce, a w wielu sytuacjach byliśmy również wcześniej na różnych takich wysokich miejscach i to świadczy o tym, że że to, co jest tutaj w powiecie, jest naprawdę na wysokim poziomie. Jesteśmy w skali kraju zauważalni i właśnie tego typu wyróżnienia pokazują, że warto jest pracować dla społeczności lokalnej.
Powoli kończy się lato, niebawem zacznie się złota polska jesień, a wraz z nią babie lato. Wojskowe koło P T T K Wiarusy, korzystając z dobrej pogody, proponuje wszystkim wypad w poszukiwaniu pierwszych oznak złotej jesieni. W najbliższą niedzielę Wiarusy zapraszają na rajd rowerowy, podczas którego będzie można zobaczyć, jak jesień zastępuje lato. Trasa ze Szczecinka przez Juchowo, Radacz do Szczecinka. O szczegółach Bogdan Bereszyński.
W imieniu zarządu Wojskowego Koła P T T K Wiarusy mam przyjemność zaprosić na kolejną naszą imprezę. Tradycyjny rajd, rajd rowerowy, tylko rowerowy, pod hasłem Na spotkanie ze Złotą Jesienią. Rajd odbędzie się w najbliższą niedzielę, siedemnastego września, na bardzo ładnej trasie ze Szczecinka przez Kądzielnię, Trzecie Mosinę do Juchowa. Tam odwiedzimy ruiny pałacu. Niestety ruiny, podobno doszły mi jakieś słuchy, że coś tam ma przystąpić się do remontu tego pałacu, ale kiedy? Trudno mi powiedzieć. Niemniej potem mamy przerwę na terenie gospodarstwa rolnego w Juchowie. Tam będzie czas na odpoczynek, a później nową, chcę podkreślić nową, wyremontowaną drogą w kierunku Radacza. I powrót do Szczecinka, zakończenie na terenie ogródka przy Sapiku, ulica Kilińskiego. Tam będzie pieczenie kiełbasek, będzie quiz tematyczny, będą konkursiki, no i sobie tam już ten impre-, tą imprezę zakończymy. Zapisy w siedzibie koła P T T K Wiarusy oraz Centrum Informacji Turystycznej Urzędu Miasta.
Wpisowe symboliczne pięć złotych członkowie P T T K, siedem złotych niezrzeszeni. A to jest nasza najbliższa właśnie impreza, na którą serdecznie zapraszam. A przy okazji sygnalizuję, że pierwszego października odbędziemy i będziemy realizowali czterdziesty już trzeci rajd pieczonego ziemniaka. Ale już o tym rajdzie poinformujemy Państwa w terminie późniejszym.
W ramach projektu Człowiek, jego miejsce i rola w środowisku, edukacja ekologiczna w Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku, edycja dwa tysiące dwudziesta trzecia, w piątek na terenie centrum odbędzie się pierwszy piknik naukowy. W pikniku wezmą udział przedstawiciele zachodniopomorskich uczelni, ośrodków edukacyjnych i naukowych. W programie wydarzenia organizatorzy przewidzieli liczne pokazy naukowe, prezentacje placówek, ciekawostki ze świata nauki oraz spotkania z wyjątkowymi ludźmi.
Już w najbliższy piątek, piętnastego września, zapraszamy serdecznie na pierwszą naszą edycję pikniku naukowego. To taka nowa propozycja dla uczniów szczecineckich szkół, głównie szkół średnich. Taki pierwszy kontakt z uczelniami zachodniopomorskimi, pierwszy kontakt z nauką, którą chcielibyśmy próbować zarażać jeszcze bardziej tych naszych uczniów. Zapraszam serdecznie od godziny dziesiątej na terenie Centrum Edukacji Ekologicznej. Stoiska naukowe, zabawy, gry i kupa niespodzianek.
Burmistrz miasta Szczecinek Daniel Rak zaprasza na wspólne grillowanie w najbliższą sobotę przy zamku od godziny piętnastej. To niepowtarzalna okazja, by poznać kulinarne umiejętności włodarza miasta. Dla dzieci przewidziano wiele atrakcji, a dla wszystkich możliwość uczestniczenia w loterii z cennymi nagrodami. O szczegółach Mateusz Ludewicz, rzecznik Urzędu Miasta.
Serdecznie zapraszam na Grilla z burmistrzem. To kolejna forma imprezy, podczas której wspólnie, rodzinnie będziemy mogli spędzać czas. Tym razem poczęstuje nas pan burmistrz Daniel Rak specjałami z grilla, które sam osobiście przygotuje. Ta impreza, to wydarzenie rozpocznie się o godzinie piętnastej. Zapraszam serdecznie na teren zielony przy Centrum Konferencyjnym Zamek. Poza samym grillem i poza tym, że będzie można spróbować specjałów przyrządzonych na, na grillu, oczywiście wszystko to będzie za darmo. Przygotowaliśmy również kilka atrakcji dla dzieci, zamki dmuchane, między innymi watę cukrową, popcorn, zakręcone ziemniaki, a więc również coś dla tych młodszych, którzy może niekoniecznie lubią kiełbasę z grilla. Ale podczas tego wydarzenia przewidujemy również losowanie bardzo atrakcyjnych nagród. Wylosowana zostanie hulajnoga elektryczna, ekspres do kawy, telewizor czy rower. Będzie można podczas pikniku kupować losy.
Kwota, którą uda nam się zebrać, zostanie przeznaczona na cele charytatywne. Każda osoba, która kupi los, będzie mogła wziąć udział w losowaniu właśnie tych atrakcyjnych nagród, o których wspomniałem. Serdecznie zapraszam. Sobota, szesnastego września, godzina piętnasta. Rozpoczynamy grilla z burmistrzem, teren zielony przy C K Zamek. Do zobaczenia.
To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach i materiale Pomorze Zachodnie News zobaczymy materiał z cyklu Taka jest nasza historia. Dziś wycieczka na kwitnące wrzosowiska okoneckie. Kolejną pozycją naszego programu będzie magazyn służb mundurowych, a zaraz po nim cofniemy się w czasie w archiwizjach. Nasz program zakończy magazyn telewizji lokalnych. W piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.